Witajcie. Dzisiaj odpowiem Sebastianowi i niektórym z wam, wam też na pytanie, czy już zrobiłem te kulki, czy poważyłem. Tak, poważyłem. Mam tutaj przed sobą tych pięciuset sztuk, mam cztery grupy, grupy wagowe, plus jeszcze jakieś tam e, ostatki mi się zostały. E, teraz przed każdą elaboracją, albo nawet za jakiś czas wezmę po prostu każdy pocisk przeważę, aczkolwiek już to zrobiłem troszeczkę wcześniej i chcę wam pokazać, że te pociski są całkiem, całkiem równe. Jeżeli ja już się tak powiem, ogólnie ja dziewięć, pięć, sześć, o to jest jeden chyba z tych takich dłuższych, bo trafiają się takie pociski zero dziewięć cztery dziewięć cztery osiem. O właśnie, jedne z takich. Są dwa takie rodzaje. Takie pociski i takie troszeczkę dłuższe, coś około zero dziewięć sześćdziesiąt, ale tak to wszystkie mają mniej więcej ten rozmiar, ogiw. Są pociski właśnie takie dłuższe, o, o właśnie takie jak pięć sześć, pięć siedem, coś takiego i te czterdzieści dziewięć. Także dużo, że tak powiem, dużo segregacji mieć nie będę. To, co się przytrafiło Sebastianowi, to po prostu ja nie wiem, to musiałby być jakiś naprawdę dziwny przypadek, jeżeli chodzi o te pociski, że tak się rozbiegły, bo ja E L D Match używam, tylko że dwieście osiem grainów i one są naprawdę równe, te pociski. Aż byłem zszokowany, że mu taki, takie coś wyszło, że taka rozbieżność nie dość, że wagowa, to jeszcze w ogiwie. Do czego zmierzam? Yy, moim zdaniem, to jest tylko moje zdanie, ze zdaniem jest i z opinią jest tak, że każdy jak swoją ma tą czteroliterową, to każdy ma swoje, swoją opinię. Yy, najlepiej moim zdaniem kupować większe paczki albo większe ilości z tym samym numerem seryjnym. Tutaj jest numer seryjny, numer partii. To na pewno będzie wiadomo, że z tego kontenera, do którego wsypują się pociski, będą rozsypane do, do tych małych pudełeczek i to będzie jedna partia. Albo do jednego pudła pięćset sztuk czy dwieście pięćdziesiąt sztuk. Będzie wiadomo, że to jest jedna partia, a nie, że z, że tak powiem, z jednego kontenera trochę, z drugiego kontenera trochę, z jednej partii wybierzecie trochę, z innej partii weźmiecie trochę i to już trzeba ważyć, to już trzeba naprawdę się przy tym, że tak powiem, pospędzić trochę czasu, bo może być tak, że na przykład oczyszczą sobie maszyny i po czyszczeniu maszyny okaże się, że ten pocisk będzie miał większy ogiw na przykład.
Bo ten osad z miedzi, który tam był, oni sobie wyczyszczą i będzie po prostu więcej miejsca na nową, że tak powiem, nowy materiał, który będzie tam prasowany. I będzie pocisk już miał zupełnie inny wymiar. Dlatego lepiej mieć pociski, właśnie mówię, z jednej partii. Co do testów różnych tego typu, to ja bardzo chętnie, tylko że to jest, sorry bardzo, ale ja nie mam sponsorów. To wszystko tutaj, co widzicie, to robię hobbystycznie i za własne środki. To jest wiele wyrzeczeń, jakim na przykład było zakup e, labradaru. To było sporo, spore wyrzeczenie dla mnie, ale zakupiłem. Ja wiem, że mam na pewno równe prędkości, tylko nie, nie zawsze wiedziałem jakie. Jadąc na zawody zawsze ktoś miał labradar i tylko widziałem, jaka jest prędkość. Byłem, że tak powiem, albo na szkoleniu był labradar, sprawdzałem swoją naważkę i wszystkie naważki były równe. Tylko widziałem na cyferblacie, jaką mam prędkość fizycznie. Ja wiem, że mam równą prędkość, bo wiem, ile wsypałem tam prochu, wiem, jak obrobiłem łuskę, wiem, jak osadziłem. Nawet odzna-, od, zaznaczałem pociski, które będą miały mniejszą prędkość i które będą miały większą prędkość. Miałem taką sytuację i to kiedyś, jak jeszcze miałem Facebooka, to zaznaczyłem sobie właśnie, tam był wielki post mój z sprawozdanie z tego, z tego strzelania. Rozbieżność była tam jednego metra maksymalnie i te dwa pociski, które, dwa naboje, przepraszam, które miałem oznaczone, jeden na czarno oznaczyłem, że będzie wolny, czerwony miałem, że będzie szybki. I faktycznie tak było, bo tam niektóre łuski już wymagały właśnie odpuszczania. One są teraz w zbiorniku innym, czekają właśnie na taką operację. Takiego sprzętu nie mam, bo ten sprzęt kosztuje około trzech czterech tysięcy, to też nie na moją kieszeń w tym momencie. Także to tyle, jeżeli chodzi o... Ale jeżeli ktoś bardzo chętnie, że powiem, chce pomóc, to ja jak najbardziej jestem otwarty na propozycje. Będziemy kręcić razem. Tylko chęci, tak? Nie wymagania same, tylko chęci też, żeby były z dwóch stron, żeby to się kręciło jakoś. A nie ta, tylko daj, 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 daj. <laughs> Dobra, tak pół żartem, pół serio. To było, ale robię co w mojej mocy, żeby swoje hobby, że tak powiem, Wam przedstawić w jak najlepszym świetle. Mam problem z mikrofonem, sorry, wybaczcie, ale nie wiem, co się dzieje z tym mikrofonem. Mam jakiś problem z łącznością kamera, mikrofon i teraz nagrywa się z mikrofonu, który jest w kamerze, więc jest do dupy dźwięk, no, mówiąc brzydko. I na to nic nie poradzę. Staram się, kupiłem druż, drugi mikrofon, droższy, ale on jakoś go nie, kamera go jakoś nie widzi. Także to tyle, jeżeli chodzi o sprzęt. Jeżeli się moje zwierzenia Wam dzisiaj podobały, to bardzo chętnie zostawcie lajki, że tak powiem, kciuszki w górę, subskrybujcie kanał i, i pozdrawiam w ogóle wszystkich, których widziałem na strzelnicy, strzelnicę Bellona i ludzi, z którymi dzisiaj, że tak powiem, się widziałem na strzelnicy Bellona i wcześniej też się z nimi widziałem. Cześć!